Ząbkowice Śląskie to powiatowe miasto położone w województwie dolnośląskim. Znajduje się tutaj renesansowa budowla obronna, która została wzniesiona na miejscu gotyckiego zamku obronnego w latach 1522-1532. Najstarsze wzmianki o tej warowni pochodzą z XIV wieku. W 1335 roku zwycięsko zmierzyła się z wojskami czeskimi, a rok później została zastawiona Luksemburgom przez księcia Bolka II. Nieco później zamek włącznie ze średniowiecznym miastem został sprzedany przez syna Bolka, Mikołaja Małego. Budowla ta poważnie ucierpiała podczas wojen husyckich, jednakże w kolejnych latach odbudowano ją. W połowie XV wieku ząbkowicki zamek przeszedł w ręce synów czeskiego króla Jerzego z Podiebradów. W kolejnych latach dzieje zamku były bardzo burzliwe. W 1468 roku uległ ponownemu zniszczeniu podczas ataku mieszczan świdnickich, wrocławskich oraz nyskich. Co prawda, oblegający Ząbkowice wrocławianie szybko podbili miasto, niemniej kamienne kule wystrzeliwane z dział nie potrafiły rozburzyć grubych murów zamkowych. Udało się to dopiero dzięki użyciu działa zwanego Wielką Puszką. Jak podają źródła, ważyło ono 80 cetnarów, czyli 4 tony i było ciągnięte przez 24 konie. W 1489 roku zamek został zdobyty przez króla węgierskiego Macieja Korwina. Niemniej w jego posiadaniu znajdował się bardzo krótko. W pierwszej połowie XVI wieku ówczesny książę ziębicki Karol I częściowo rozebrał mury i wzniósł tutaj zamek w stylu renesansowym. Nowa budowla częściowo składała się z pozostałości starej warowni, co jest widoczne na południowej ścianie ówczesnych ruin zamku. Budowniczym tego obiektu był Benedykt Rejt. Z powodu kolejnych zniszczeń, które miały miejsce w pierwszej połowie XVIII wieku, zamek został ostatecznie opuszczony w 1728 roku. Jego stan pogorszył się w kolejnych latach w wyniku pożarów. W okresie międzywojennym w zamku mieściło się muzeum regionalne oraz schronisko turystyczne. Zamek w Ząbkowicach został zbudowany na planie kwadratu. Jego obrona była prowadzona flankowym ostrzałem, co było możliwe dzięki dwóm narożnym, trójkondygnacyjnym bastejom. Wewnętrzne pomieszczenia mieszkalne znajdujące się na wyższych piętrach były oświetlane światłem wpadającym zza okien. Szczyty zamkowych murów posiadały dekoracyjną attykę, która świetnie osłaniała posterunki straży, a znajdujące się tutaj okienka pełniły funkcję strzelnic. Na dziedziniec wjeżdżało się od strony wschodniej. Nad wejściem znajduje się prostokątna płyta z czerwonego piaskowca, na której dawniej znajdowała się metalowa tablica fundacyjna. Nad płytą został umieszczony herb księcia Karola I Podiebrada z datą 1527. Główna tablica została podzielona na cztery części. W pierwszej, po prawej stronie, znajduje się ziębicki orzeł, po lewej oleśnicki, w trzeciej ziębicko-świdnicka szachownica, a w czwartej kłodzki łuk. Portal, wykonany z ciosanego kamienia, był zakończony ostrołukiem i mocno nawiązywał do stylu gotyckiego. Nad bramą widniała wysoka wieża, która była zakończona attyką, a obok znajdowała się furtka dla pieszych. Prócz wieży bramnej, po północno-wschodniej stronie murów znajdowała się również nieduża, kolista wieżyczka. Dziedziniec zamkowy był zdobiony przez renesansowe krużganki. Ma on wymiary 37,6 na 36,7 metra. W latach świetności zamku odbywały się tutaj turnieje rycerskie oraz ćwiczenia. W południowo-zachodniej części dziedzińca znajdowała się głęboka studnia. Materiał na budowę grubych, niemalże 3-metrowych murów zamku był przywożony z pobliskich kamieniołomów. Ząbkowicki zamek, jak na mroczne zamczysko przystało, jest zamieszkiwany przez duchy. Jedną ze znanych zjaw jest Biała Dama. Otóż dawno temu w Ząbkowicach mieszkał szewczyk Jakub. Dzięki swej sumienności i pracowitości młodzieniec ten był bardzo poważany w mieście. Pewnego razu, w Wielką Sobotę, udał się na spacer do zamkowych ruin. Gdy zamyślony przechodził w okolicach południowej części budowli, w jednym z licznych okien pojawiła się piękna, złotowłosa dziewczyna. Poprosiła ona Jakuba, aby w wielkanocny poniedziałek, tuż przed południem, wykopał spod pobliskiego drzewa złoty kluczyk i z jego pomocą otworzył najmniejsze drzwi w podziemiach zamkowych. Niesamowita uroda dziewczyny sprawiła, że szewczyk postanowił spełnić jej prośbę. W drugi dzień świąt wziął łopatę i wyruszył do zamku, gdzie wykopał kluczyk. Gdy ruszył z nim w stronę podziemi, straszny smok zagrodził mu drogę, a następnie złapał drogocenny kluczyk w paszczę. Wówczas to młodzieniec postanowił rozprawić się z bestią. Niestety, w chwili gdy na ratuszowej wieży zegar wybił południe, stwór znikł, a z zamkowych lochów dobiegł straszliwy hałas i żałosny jęk. Jak się okazało, smokiem była zaczarowana księżniczka, która została uwięziona w podziemiach przez okrutną macochę. Od tego czasu raz na 100 lat księżniczka ma szansę uwolnić się z mocy złych czarów, ale pod warunkiem, że człowiek o wielkim sercu i odwadze, mimo napotkanych trudności, zdobędzie klucz i otworzy nim zamkowe lochy. Jak głosi legenda, są one przepaściste i ciągną się kilometrami aż do Srebrnogórskiej Twierdzy.